Witajcie kochani. Sobota, 17 sierpień. Jesteśmy w centrum Ostrowa. Ostrowa. Mam zamiar się tutaj rozstawić, choć tutaj ludzi zbytnio dużo nie ma, ale zaryzykuję, może z plaży będę schodzić, to coś tutaj sprzedam. Koło tego domku sobie rozstawię się niedaleko, tam stoję. Chciałbym wam pokazać, no niewielka wioska. No ale jak widzicie, właśnie takie morze są i waty nie ma. Przeszedłem całą tutaj, o, sołectwo Ostrowo, widzicie, Ostrowo. Jak wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Waty cukrowej tutaj nikt nie ma. Widzicie, fabryka deserów. Mamy przystanek. No, tutaj. No ale są zabawki. Zaraz wam pokażę, jest tutaj za rogiem dla dzieci. No jest tutaj parę takich barów, widzicie. Lody, tak jak wszędzie. Tyle. Magnesy, wiadomo. Tutaj jakiś bar jest. Mamy lewiatan, mamy żabkę. Mamy tatuaże natryskowe. Pokażę tutaj tą miejscowość. Pewnie ja tu jestem pierwszy raz, więc pewnie wielu z was też tutaj nigdy nie było. Więc jakby ktoś chciał, to jest jakiś kilometr od plaży. Oto się skręca z tego parkingu, na którym nocowałem tam w pobliżu tamtego wejścia. Co wczoraj na nim 37, co kilka dni temu na nim stałem. O, widzicie, tu jest żabka. A tu jest całe miasteczko nam przyjechało. Lody i to już jest koniec. Widzicie, tatuaże. Całe miasteczko też nie mają na razie ruchu. Widzicie, na plaży sobie siedzą. Zapiekanki. River Sea. Tak to wygląda, kochani. W 3 minuty idzie to przejść. Niecałe. <laughs> Widzicie, tam już nic nie ma. No idą jeszcze ludzie na plażę, także będą i wracać z tej plaży. Ja myślę, że tutaj w południu do tego Lewiatana będą chodzić na zakupy jeszcze do 21.
Są dzieciaki, także myślę, wieczorkiem coś tu się sprzeda. No. Pożyjemy, zobaczymy, no. Także jakby ktoś miał ochotę się zakwaterować w Ostrowo przed Karwią, to wygląda to tak mniej więcej. Do zobaczenia.